Czy bycie konsekwentnym pomaga nam w życiu, czy utrudnia?
O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Sinto um frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Celeste divino merece um hino, seu corpo.
Cześć, z tej strony Jacek Patocki. Dzisiaj opowiem Wam trochę o konsekwencji. Podam Wam na początku taki przykład, który idealnie odzwierciedla to, o czym chcę powiedzieć. Kiedy byliśmy małymi dziećmi, uczyliśmy się chodzić. Wiele razy upadliśmy, podnosiliśmy się, robiliśmy to konsekwentnie, ponieważ chcieliśmy dążyć do tego, żeby nauczyć się chodzić, żeby w końcu pokazać sobie i wszystkim, że się da, że już dorośliśmy i że możemy być na tyle dorośli, że możemy chodzić, tak? Później poszliśmy do szkoły, przechodziliśmy z klasy do klasy, robiliśmy to konsekwentnie. Kiedy weszliśmy w dorosłe życie, straciliśmy sens słowa konsekwencja. Wielu z nas zaczyna coś, po czym tego nie kończy. Co mam na myśli? Nie jesteśmy konsekwentni. Każdy pyta się mnie, czy w pracy w internecie jest jakiś złoty środek. Nie ma w pracy w internecie złotego środka. Nie ma to, że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, czy ktoś jest fajniejszy. Są ludzie, którzy są konsekwentni, są ludzie, którzy mają wspomniany zapał i to ludzie, którzy są konsekwentni, mają wyniki. Nic innego nie przyniesie Ci sukcesu, jak konsekwentna praca każdego dnia. Ja pracuję w internecie od 19 miesięcy i uwierzcie mi, że od 19 miesięcy nie było takiego dnia, w którym nie byłem na komputerze czy na telefonie. Może się dla Was to wydawać chore, ale dzięki temu, że pracuję konsekwentnie, mam wyniki i wiem, że nie zniknę z internetu za tydzień, za dwa, ponieważ czuję flow w zarabianiu w internecie i w tym, co robię. Więc jeżeli ja jestem codziennie w internecie, choćby na godzinę, na pół godziny czy na 2 godziny, wtedy kiedy mam czas, pracuję sobie dłużej, ale robię to konsekwentnie każdego dnia, mam świetne wyniki w pracy w internecie. Przy tym mam rodzinę, mam pracę na etacie i też mogę zarabiać w internecie. Ale nie jest tak, że dzisiaj jestem wkurwiony i nie pracuję przez tydzień, bo mi się nie chce, bo jestem zły na cały świat. Jeśli ja jestem zły, to też pracuję. Idę na dwór, wyluzuję się, porobię sobie różne rzeczy, takie, które mnie relaksują, ale później dalej przychodzę i też pracuję. Nie przeglądam YouTube'a, czy nie scrolluję Facebooka bez sensu.
Ponieważ wiem, że tracę czas. W tym czasie mogę na przykład ogarnąć sobie swoją stronę internetową, porozmawiać ze swoimi partnerami, czy nagrać jakiś film dla Was. Więc nie tracę czasu, ale robię to konsekwentnie. Pracuję konsekwentnie. Mam też czas dla rodziny i mam też czas, żeby pracować na etacie. Więc jeżeli pracuję konsekwentnie każdego dnia, ale robię to z głową, mam wtedy wyniki. Nie pracuję, jak powiedziałem wcześniej, przez tydzień, a przez 3 tygodnie nic nie robię. Często ludzie w internecie, którzy zaczynają zarabiać, myślą, że od razu będą bogami internetu, wiecie. Od razu. Często mam takich ludzi, że od razu wchodzą do internetu i dobra Jacek, dawaj, zarabiamy, pracujemy, wszystko zajebiście, kręci się ekstra. Po czym po tygodniu, a po dwóch oni wymiękają. Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie? Ponieważ nie są konsekwentni. Ponieważ oni myśleli, że już przez tydzień, przez 2 tygodnie będą bogami internetu. Za chwilę na ich podwórku stanie nowe Lamborghini. Zaraz będą mieli nowy łańcuch na szyi. <laughs> Z tym może trochę przesadziłem. Ale taka jest prawda. Ludzie myślą, że od razu będą mieli złote góry. Pracuj konsekwentnie. Zarabiaj stówę, 2, 3, 1000, 2000, 5000. Pracuj konsekwentnie, a będziesz zarabiał tak jak ja teraz, po 19 miesiącach. Choć wiem, jak zarobić kwoty trzycyfrowe czy czterocyfrowe, ale nie mam po prostu na to czasu. Wiem, jak zarobić sobie na przykład teraz i mnie satysfakcjonuje 4000, 5000 złotych. Dla mnie to jest dużo. I mi to akurat na tą chwilę wystarcza, więc dlaczegoż by nie zarabiać w internecie i na etacie, pracować tutaj i tutaj konsekwentnie i mieć wyniki? Pamiętaj, drogi słuchaczu, że jeżeli podejmujesz się jakiegoś wyzwania, nieważne czy to jest praca w internecie, czy coś innego, nieważne czy idziesz zdawać prawo jazdy, rób to konsekwentnie. Nieważne czy robisz jakiś kurs, a po 2 tygodniach stwierdzisz, pierdolę tego instruktora, nie chce mi się, nie będę robił tego kursu, bo on mnie denerwuje. Jeżeli tak przez całe życie będziesz podchodził i miał po prostu wyrąbane na wszystko, to nigdy w życiu niczego nie osiągniesz. Rób coś konsekwentnie. Każdego dnia, jak to mówi trener osobisty, którego wszyscy znają, Coach Mike, rób każdego dnia przynajmniej 1% do przodu, jeden krok do przodu, a będziesz mieć świetne wyniki. To zawsze będzie więcej niż nie robienie niczego. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci udanego dnia. Cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.